Cześć! Czy wiesz, co wyróżnia ludzi, którzy do czegoś doszli od zwykłego, normalnego człowieka? Możesz powiedzieć wytrwałość i dążenie do celu. Zgadza się. Zgadza się, ale jest to dopiero drugi krok. Jako pierwszy jest najpierw marzenie, jest najpierw myśl, która musi być zrealizowana. Tak więc w momencie, jeżeli masz jakieś marzenie, to pomyśl o tym, jak to chcesz zrobić i ruszaj do celu. Bez ruszania do celu nic się nie wydarzy. Musisz wstać, musisz zrobić plan, który chcesz utworzyć i potem się go trzymać. Potem dopiero przychodzi wytrwałość i dążenie do celu. Więc trzymam kciuki i do dzieła.